Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy z Wojtkiem na spinningu. Wojtek już tam łowi. Lecimy na spinning tak jak ostatnio, próbuję na woblerka. Jakieś może poszczególne gumki małe pozakładam na okonie, ale jeszcze nie jestem pewien, zobaczymy jak będzie. I mam nadzieję, że uda nam się coś złapać, a ja już więcej nie mówię, przechodzimy do filmu.
Fajny ten było.
Ja to bym taką na fiderek zrobił.
Nie wiem, czy ona by wytrzymała takie obciążenie.
Jest!
To nie ma ryby.
Mam rybę.
Nie wierzę. Ty, a mi się chyba coś rzuciło.
I to jest okoń. Okoń. Widzowie, mamy okonka.
No nie wierzę.
Jest to malutki okonek. Coś takiego. Dosłownie trzeci rzut albo drugi. Taka piękna ryba.
No, dobra.
Dobra, słuchajcie, taki pasiak. Coś takiego. Zmierzę, nie jest to duży, ale tak czy siak go zmierzę.
Ty, szczupak mi się rzucił.
No, 20 centymetrów.
Jest tutaj blisko. Czekaj, biorę go.
Dobra, jest Wojtek ze szczupakiem. Wojtek ma szczupaczka. Ja mam jeszcze okonia w ręce, już go wypuszczam.
Jezu, co tu się teraz dzieje?
Wypuszczany jest pasiak. Jakie ziele. Jakiś badyl, ziele, wszystko. Wszystko w jednym. Spróbujemy stąd. Tutaj mamy takie strome zejście. Powoli sobie zejdę. Dobra, zarzucamy stąd, zobaczymy, czy tu się coś trafi. Widziałem tom. O nie, nie, no serio. Bąbelki są z dna tutaj co chwila. Jest ryba! Szczupak. Jest i on. Ale płynie w krzaki.
Daniel ma kolejną rybę. Jest nią
Pistolecik.
większy od niego.
Większa, wiele mniej.
No. O wiele to bym nie przesadzał. Taka bestia. Dobra. Mierzymy szczupaczka. 40 równe. Pewno
To mój miał tak z 35.
40, coś takiego. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widać. Piękny szczupaczek jeszcze w słońce, o tak, pokażę go. Coś pięknego, lecę z nim do wody. Dobra. Ale ładny. Leć do wody. Przyprowadź mamusię. No, szybko popłynął. Schował się w krzaki. Jest bardzo dobrze, lecimy dalej. Dobra, słuchajcie. Jest bardzo dobrze, już szczupaczek i okoń na koncie. Plus jeszcze szczupak Wojtka. Już mamy 3 rybki. Jest bardzo dobrze. Spróbuję tutaj obłowić jeszcze ten tutaj róg, bo tutaj były te łabędzie wcześniej. Trudno mi było w miarę zarzucić. Teraz myślę, że będzie w miarę tutaj. Może uda coś z tego miejsca się jeszcze wyciągnąć. Ale kombinować trzeba naprawdę. Tego szczupaczka przed chwilą co złapałem, to wszedłem w takie totalne trzciny i udało właśnie mi się stamtąd go wyciągnąć. Ale no, bez kombinowania na rybach jest ciężko. Tym bardziej na tym stawie jest tyle ziela, że to jest masakra, ale no, próbujemy dalej, próbujemy, nie poddajemy się jak na razie. Jest bardzo dobrze. 3 ryby w miarę, nie wiem, siedzimy tutaj jakieś pół godzinki, także totalnie, totalnie super. To jest kolejne już moje łowienie, już drugie na spinning na tym stawie, gdzie bardziej nastawiałem się na okonia. No a złapałem w sumie okonia i szczupaka, ale Wojtek jeszcze szczupaka. Te szczupaki tutaj bardziej staram się tak rzucać bardziej wzdłuż tych brzegów. Niestety tutaj jest dużo zaczepów i ta woda jest bardzo płytka, więc niestety muszę szybciej trochę tą przynętę podbijać. Idziemy obczaić dalej miejscówkę, przy okazji zwijając. Znowu popróbuję tu mniej więcej koło tych krzaków.
Ale wielkie te łabędzie są. Głównie ten. Tamten to malutki. Jest! Szczupak!
I Daniel ma kolejną rybę. No nie, no czemu?
Ale pistolecik malutki.
Daniel ma o wiele lepszy sprzęt niż ja. To muszę sobie kupić to bez takiego taki cały Daniel. Te żyłki ja tutaj sobie będę łapał takie ryby.
Taka rybka.
No taki niezbyt duży, no ale jest ryba, no. Daniel już przegrał.
I się odhaczyła, papa.
Ty, spiął się.
Przy okazji to nie muszę go już odhaczać. Tak, taka mała torpeda. Patrz tu. Ty, jak to się uda, to będzie hit. To on tu jest. No, <laughs> patrz na niego. On się zaciął. On nie wie, co się stało.
To jest na szczupak.
O, poszedł. Boi się. Wskoczył tutaj w to ziele. Ale nie będę go już łapał, bo to i tak jest pistolecik. Lecimy dalej. Ale super, super. Już dwa szczupaki mi się udało złapać, plus Wojtka jeden. Naprawdę mega, mega.
Czyli ogólnie 3.
Tak jest. I jeszcze okoń, także coś pięknego.
Ale to być może po prostu moje...
Dobra, teraz zmienimy sobie z tego na takiego, którego znalazłem na pierwszym odcinku ze spinningu na moim kanale. Zobaczymy, może na tego będą lepiej brały. A jak nie, to wrócimy z powrotem do tego albo założymy coś jeszcze innego. Teraz spróbujemy tutaj znów tutaj, z tej strony stawu. Może na taką białą, bardziej widoczną przynętę się skuszą. Zobaczymy, jak w ogóle ona pracuje w tej wodzie. Ale coś widzę, że ona tylko przy powierzchni jest. Nie chce zejść kompletnie w dół. Jest bardzo przy powierzchni, no ale cóż. Popróbujemy. Zobaczymy. Może się okaże jeszcze lepszą przynętą od tamtej. A jak nie, to zawsze mogę z powrotem zmienić na tamtą. Dobra, idę tam, gdzie łabędzie. Podążam za łabędziami.
Lecimy tutaj. Wybrałem takie lekko inne miejsce. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Ostatnio tutaj mi się udało okonka złapać. Także byłoby w miarę spoko, jakby coś tutaj siadło. Zobaczymy, zobaczymy, próbujemy. Zaraz zmienię z powrotem na tamtego woblerka, bo ten zbyt z powierzchni bardziej pracuje. Jest ryba! Jest szczupak. Na innego woblerka. Mam szczupaczkę tu. Jest trochę większy. Zmieniłem sobie woblerka, jak widać czasami zmiana. Mimo że i tak na poprzedniego brały, to i tak udało się. Ale widziałem, jak płynął za przynętą. A i będzie ciężko go odhaczyć. Dobra, lecimy szybko, zobaczymy, ile ma, bo mi tutaj strasznie się szamota, już się pobrudził. Takie to 42 cm, no. 42. Taka strzała, niestety ubrudzona. Coś takiego. Ładna bardzo rybka. Lecimy z nią do wody. Proszę bardzo. Taka ryba już się szamocze. Sama chce już uciekać. Trochę ją wypłuczę. O, dobra, leci. Szybko popłynęła. Ale jak widać, lubią też na takiego woblerka z prawie że samej góry wody. Bo on tak właśnie pracuje, że nie jest na dnie. Ani praktycznie w ogóle nie opada na dno, tylko jest tak 30 cm pod wodą, więc bardziej takie słoneczne dni, jak właśnie dzisiaj, jak rybki małe wychodzą na powierzchnię, to właśnie ten drapieżnik tak samo za tą rybą goni. Jest u Wojtka kolejny.
W końcu się udało. Mój drugi szczupaczek.
Wędkarz z rybą.
Mocno zapiął. Dobra, więc nie jest już tak źle.
Piękna rybka. Może urośnie, nie jest wymiarowy. Nie wiem, z 35 jakoś ten.
Dobra, lecimy teraz biały woblerek. Z tego miejsca już tu jeden szczupaczek był na tego woblerka, także mam nadzieję, że coś się jeszcze złapie. Ten woblerek tak pracuje właśnie, jak mówiłem wcześniej, bardzo przy powierzchni. Może skuszą się na coś takiego, bo no trzeba kombinować, trzeba różnorodności na tych rybach, żeby te ryby były. Zaraz przejdę sobie tutaj miejsce obok, zobaczymy jak tu zrobię jeszcze 3, 4 i coś jest. Idzie w krzaki niestety. Mam nadzieję, że uda mi się go wyciągnąć tutaj na ten zestawik.
O, największy chyba.
Aj. Oj, żeby się nie szczepił. Strasznie słabo zahaczony jest.
Jest lekko zahaczony.
Chyba rekordzista, nie? Jak się gniewiem, to ten kijek.
No, coś pięknego, ale bestia.
Podobny do tego mojego, co ja kiedyś złapałem, co był film Nowy Lok.
Szybko go zmierzymy. Zobaczymy, czy jest wymiarowy. Jest wymiarowy w końcu. 52 cm jakoś około.
Na tego samego woblera, co cały czas.
Na białego.
A na białego tym razem.
Zmieniłem 3 rzuty na białego i mamy taką rybę.
Piękny. No ale jeszcze nie taki wielki. Myślę, że są większe na pewno.
Na pewno tutaj są większe.
Ale sobie rzucę.
Trzeba tylko ich poszukać. Coś takiego, ładna bardzo ryba.
Ciekawe, czy też się schowa tutaj gdzieś blisko.
O.
Och, jak ten poszedł.
Nie, ten się nie schował.
Ty, może go złapę jeszcze.
Jest ryba! No nie, puściła! Ajajaj, był szczupaczek, słuchajcie. Dobra, a więc w tym filmie to by było na tyle. Złapaliśmy dzisiaj dość sporo szczupaków. Jeden okoń się trafił, także bardzo mnie to cieszy. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tego stawu, piszcie oczywiście w komentarzu. Jeżeli chcecie spinning, jeżeli chcecie coś innego, to też piszcie w komentarzach. Więc jeżeli film wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego.